Dzień dobry Państwu. Znowu dzisiaj ja mam przyjemność przedstawić Państwu kolejne trzydzieste piąte w tym roku wydanie Tygodnika Siedleckiego. Dziennikarze naszej redakcji jak zwykle penetrowali teren, aby zdobyć dla Państwa informacje, na które zapewne oczekujecie. Tym razem w raporcie i na tytułowej stronie poruszamy problem cen zboża, zbiorów tegorocznych, no i w efekcie chyba rosnących cen chleba. O tym przeczytacie w raporcie pod tytułem Zdrożeje zboże. Teraz sytuacja tragiczna, która wydarzyła się w minioną sobotę nad ranem około godziny trzeciej. Osiemnastoletni chłopiec, mieszkaniec Siedlec, został ugodzony nożem śmiertelnie. Tylko dzięki y, złotym rękom siedleckich chirurgów i dawcom krwi, którzy oddali krew wcześniej, y, ten chłopiec żyje. Sprawca jest poszukiwany. W artykule Nożem w serce dowiecie się Państwo więcej szczegółów. Znowu niestety muszę powiedzieć o przykrych sprawach zachowań kierowców. Szaleństwo za kierownicą. W ubiegły piątek około godziny siedemnastej dwadzieścia w Grali kilku młodych ludzi pędzących podrasowanym golfem nie wyrobiło się na zakręcie. Uderzyli w przydrożne, uderzyli w ogrodzenie posesji, no i w efekcie prawie wszyscy odnieśli rany. Co jest ciekawe, ci rajdowcy wszyscy byli pijani. Kierowca zbiegł z miejsca zdarzenia, ale niebawem został zatrzymany. Samochody tuningują, natomiast nie tuningują ci młodzi ludzie swoich umiejętności i wyobraźni. A teraz y, zapowiedź naszego rajdu. Już y, jak zwykle co roku, bodajże po raz piąty czy szósty, siły ósmy, przepraszam, tutaj piszę ósmy, y, Tygodnik Siedlecki wspólnie z Siedleckim Oddziałem Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego organizują rajd. W tygodniku y, jest y, pokazany regulamin tego rajdu oraz y, kupon zgłoszeniowy. Zapraszamy do udziału w tej imprezie. Y, Po pięknych podsiedleckich trasach można będzie pobawić się i poczuć troszeczkę smaku rajdu. Pociąg do Siemiatycz od wczoraj, czyli od poniedziałku, trzy razy dziennie można będzie jeździć pociągiem nad Bug do Siemiatycz. No, ta trasa była zapomniana przez dłuższy czas. Teraz samorząd województwa mazowieckiego uruchomił trzy pary pociągów. W przyszłości ma być ich sześć. No jest to bardzo ważne połączenie dla ludzi mieszkających w pobliżu tego szlaku kolejowego.
Z ogromną przyjemnością mogę poinformować, że został rozstrzygnięty konkurs Dziewczyna Lata, ale nie będę zdradzał szczegółów, ponieważ warto przeczytać i o wszystkim dowiedzieć się w tym wydaniu tygodnika siedleckiego. Flirt w Siedlcach. Już niebawem, za kilka dni do Siedlec przyjedzie pociąg, który będzie tutaj w siedzibie i w fabryce Stadlera produkowany. Na razie przyjedzie ze Szwajcarii. piątego września na dworcu w Siedlcach około godziny dwunastej będzie można zobaczyć ten pojazd szynowy, który u nas będzie robiony. Zapraszamy. No i na koniec jeszcze o festiwalu, pierwszym festiwalu młodych talentów imieniem nieżyjącego naszego kolegi Stanisława Celińskiego. Już niebawem ten koncert odbędzie się w Siedlcach. Warto przeczytać w artykule Cygańska muzyka i gwiazdy czołowych list przebojów. To jest zapowiedź tego koncertu, na który oczywiście serdecznie zapraszamy. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.